A teraz do pracy bierze się profesjonalistka. Muszę wziąć kilka jajek i rozbić je do miski. 3 wystarczą. Teraz będę potrzebować mojego nowego gadżetu kuchennego, aby bezpiecznie usunąć żółtko i zostawić białko w misce. Co, Jill, chcesz się pobawić? Proszę bardzo. Ale fajna rybka! Jest taka zabawna. Patrzcie, zaraz mnie zje. Jak niewiele potrzeba dziecku do szczęścia. Ja z kolei potrzebuję dobrego miksera, żeby ubić białka na pianę. O tak, idealna konsystencja. A teraz kładę wszystko na pergaminie.
Yes.
I wstawiam do piekarnika, aż się upiecze. To zajmie niedużo czasu. Jill, chcesz, żebym ci coś pokazała? Nie ma mowy, tego króliczka ci nie dam. Będę go potrzebować, żeby zrobić jajka w kształcie króliczków. To będzie niesamowicie piękne i pyszne. Wlewamy białka i nie zapominamy o żółtkach. Będą z nich świetne oczy. Teraz musimy wszystko usmażyć. Czuję spaleniznę. Jill! O kurczę, zapomniałam o jajkach. Wszystko się spaliło.